Chodzimy już dwie godzinki. Obeszliśmy ten młodniczek. Widzieliśmy ślady łosi nawet, co u nas jest niespodzianką i rzadkością. I tu już przy samym aucie, pięćdziesiąt metrów od samochodu. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Zaraz podejdziemy bliżej. Czternastaczek. Cudowny. Piękna sztuka. Dalsze poszukiwania czternastaczka do pary. Na razie niestety nie udało się podnieść, ale jest taki oto dziesiątaczek. Także dzionek jest dzisiaj bardzo udany. Jak na województwo pomorskie powiedziałbym, że nawet rewelacyjny. Dziękuję. Przyjeżdżamy na kolejne leśnictwo i niemożliwe. Kolejny różek. Ja pierdolę. Ale piękny. I oto takie zakończenie dzionka dzisiaj. Trzy zrzuciki, dziesiątaczek, czternastaczek i skromniusi taki dziesiątaczek. No jak na Wielką Sobotę to naprawdę bajeczka. Dzięki.